Nazywam się Edward Maciejczyk. Zapraszam Państwa do obejrzenia filmu dokumentalnego. Film został zrealizowany w Studio Stop na bazie materiałów Chicago Documentary Network nagranych w latach 1996-1997. Osobą wiodącą jest konstruktor okrętów inżynier Alojzy Szablewski, przewodniczący Solidarności w Stoczni Gdańskiej, a następnie poseł na Sejm w rządzie Jana Olszewskiego, których chciał pozbawić przywilejów ludzi odpowiedzialnych za polski Holokaust. Życzę dobrego odbioru.
Polacy oskarżani są o antysemityzm i to jeszcze w dodatku na całym świecie. I chciałem się dowiedzieć, czy antysemityzm jest tylko i wyłącznie cechą polską, być może również cechą amerykańską. A być może antysemityzm funkcjonuje na całym świecie. A więc wie pan, ja sobie po prostu zadaję pytanie, czy ci Żydzi są tacy źli, że ten antysemityzm funkcjonuje wszędzie, czy też może cały świat jest po prostu zły dla Żydów.
List pana Edwarda Moskala został przez Ruch Odbudowy Polski w pełni poparty. On wskazuje na konieczność obrony polskich interesów narodowych, w żadnej mierze nie wchodząc w konflikt, ani w żadnej mierze nie formułując pretensji do innych narodów. Za to niewątpliwie dobrze stawiający sprawę obrony polskich interesów narodowych.
Czy według pana tak zwana Żydokomuna istnieje?
O, na pewno wśród środowisk żydowskich, podobnie jak wśród innych, istnieje nurt komunistyczny, a w Polsce pan Wierzbicki nazwał ten nurt Żydokomuną.
Moje nazwisko Alojzy Szablewski. Pracowałem przez 38 lat w Stoczni Gdańskiej i w 1980 roku, kiedy był ten strajk znany wówczas w całym świecie, kiedy robotnicy domagali się swoich praw, nie tylko o swój byt, ale i o wolność narodową i społeczną. Brałem udział w tym strajku i wszedłem do komitetu strajkowego w Stoczni Gdańskiej. Jak wszystkim wiadomo, do tego komitetu wszedł Lech Wałęsa, który wówczas był poza stocznią, był w 76 roku wyrzucony ze stoczni, ale został jako były stoczniowiec mianowany na przywódcę strajku jako robotnik. Wiadomo, że władze komunistyczne nie rozmawiałyby z nami, z inteligencją, a trzeba było postawić autentycznego robotnika.
I to wszystko prawda.
And it's all true.
Ale prawdą też jest, No do cholery musi pan słyszeć.
But it is also true.
Ja nie mówię z kartki, więc.
I am not speaking off a sheet of paper, so that's why the problems.
A więc chyba złapię i cofnę moją taśmę. Otóż, mili Państwo.
So I'll have to put the tape back.
Ja zostałem w stoczni, prowadziłem jako przewodniczący tego związku w Stoczni Gdańskiej i byłem dumny, że powierzono mi tę funkcję, bo tam się zaczęło.
Tu wszystko się zaczęło. Były szpicel Urzędu Bezpieczeństwa Lech Wałęsa, pseudonim Bolek, został wykreowany przez środki masowego przekazu na bohatera narodowego. Dzięki czemu żydowska komuna mogła się umocnić w nowej formie, demokratycznie wybrana przez ogłuszony naród.
I dlatego też Wałęsie w 90. roku powiedziałem: Lechu, nie idź tam. Lepiej bądź tu w związku, będziesz miał większe możliwości kontrolowania władz i będziesz miał wielką siłę, a tam możesz się tylko skompromitować. Nie podpisałem mu wtedy listy na kandydata i bardzo się cieszę, że to zrobiłem, dlatego że to się sprawdziły moje słowa, które mu powiedziałem, że tylko może się skompromitować.
Z każdym o zakłady.
I can bet, I can have a bet with anybody.
Że dziś interes jest tam większy niżeli nawet w Stanach.
That today the business there is even greater than this in And you know why?
A wiecie dlaczego? Bo interes się robi na brakach i głupocie.
Because you do business on the basis of shortages and stupidity.
Dla mnie to jest człowiek z marginesu. A on nie wiadomo dlaczego tak postępował. Cały czas pan Wałęsa wspierał lewonogę, tak jak powiedział, ale wspierał konsekwentnie i jest winny za to, że komuniści ponownie weszli do władzy w Polsce.
I Wałęsa na przykład główny zarzut, że ubekom podtrzymał emerytury, które odebrał im Sejm, a Wałęsa zawetował. A więc ci ludzie starsi teraz głodują, część narodu, 1/3 jest poniżej ubóstwa, a natomiast Wałęsa zawetował, dał im emerytury.
Poseł Alojzy Szablewski przedstawił w Sejmie propozycję, aby pozbawić przywilejów wszystkich agentów odpowiedzialnych za polski Holokaust. Projekt został przegłosowany i przyjęty.
Jak się okazało, wpłynęło pismo Lecha Wałęsy do Sejmu, ażeby przeprowadzić reasumpcję głosowania na najbliższym posiedzeniu, żeby rozważyć, co się dzieje, bo jest wielkie niebezpieczeństwo, że nie będzie w Polsce ani wojska, ani policji. Przekabacono w głowach niektórym, szczególnie z PSL-u, a to wiadomo, że dawniejsze SL, większość z nich, i dali się przekupić i przegłosowano na odrzucenie tego wniosku. Ja wówczas poszedłem do senatorów i mówię: panowie senatorzy, ratujcie tę ustawę, przecież to jest krzywdzące naród polski. Panie pośle, załatwimy. I proszę państwa, stało się, że Senat tę uchwałę ponownie uchwalił. Wróciło na skutek prawodawstwa, wróciło to do Sejmu i następne głosowanie, wiedziałem, że już musi być 2/3 parlamentu, musi odrzucić postanowienie Senatu. Nie dało rady, dlatego że była zdecydowana większość naszych. No i ustawa była prawomocna. Zostało tylko do podpisania przez prezydenta. Czy państwo wiedzą, że pan prezydent nie podpisał tego? Pytam, kim jest Wałęsa, że tym bandytom zostawił. Zostawił uprzywilejowania.
Znajdujemy się, proszę Państwa, przy ulicy Archer, przed domem Podhalan. Jest bardzo duża demonstracja. Chcemy zadać parę pytań uczestnikom tej demonstracji. Mamy tutaj pana, który nam, mam nadzieję, powie parę słów. Dlaczego pan demonstruje?
Dlaczego? Przede wszystkim
No, zachowanie się tamtej strony jest wyraźnie nieładne. Tak. No nic, wracamy do rozmowy. Widzicie Państwo, że atmosfera jest gorąca na przywitanie pana prezydenta, byłego prezydenta Wałęsy. Więc wracamy do pana. Może pan się przedstawi.
Antoni Gopner. Więc
dlaczego właśnie? Dlaczego?
Protestuję przeciwko, jestem zagłuszany, przeciwko byłemu prezydentowi Polski, który nas oszukał i zdradził. Protestuję przeciwko byłym aferom, której żadnej nie rozwiązał i niestety on był protektorem tych afer, skoro nigdy nie zajął głosu w tej sprawie. Protestuję przeciwko protekcji jego komuny, która niestety dzisiaj jest u władzy, a przede wszystkim do jednej opcji żydowskiej. Niestety dzisiaj Polską rządzą Żydzi i nie można Po prostu trzeba zwrócić uwagę, że nas się napuszcza, że komuna, że tam jakieś inne partie, a trzeba atakować ludzi, którzy się znajdują za transparentem, a nie tytuł danej partii czy danej opcji.
Tu w Gdańsku pan Nesterowicz, konkretnie podaje nazwisko, publicznie wypowiedział się, dlaczego właśnie Żydzi nie tworzą specjalnego klubu w parlamencie, żydowskiego klubu. Przecież zostali wybrani, niech będą, tak jak mniejszość niemiecka ma swój klub, to ci Żydzi tu gdańscy oddali tego pana Nesterowicza do sądu i była rozprawa. No ale jaką zbrodnię ten człowiek popełnił? Przecież tak powinno być, że mogli być ta mniejszość mieć swój klub. Nie. Oni wolą się ukryć między Polakami i wtedy im łatwiej właśnie rządzić. I to jest jakaś perfidna gra. Działanie na uczuciach. Pozmieniali sobie nazwiska na polskie nazwiska, rdzennie polskie i oszukują naród, a właśnie działają na szkodę państwa polskiego.
Czyli nazywa go pan jednym z największych zdrajców.
No chyba tak jest. Wywindował się na plecach robotników. Jak wielu, wielu innych działaczy żydowskiego pochodzenia. Kuroń, Michnik. I teraz pokazali, na co ich stać, co potrafił.
Widzicie państwo, co się dzieje. Uważaj. No, wesoło się robi.
Zdrajca narodu polskiego, ty Bolku!
Proszę Państwa, dziękuję bardzo. Chciałem jak najszybciej do mikrofonu, bo chciałem tym pachołkom krzyczącym odpowiedzieć. Panowie, to wy jesteście zdrajcami i wy jesteście Bolkami. Żeby było jasne, a teraz wam udowodnię dlaczego. Posłuchajcie, bo tylko krzyczeć potraficie i powiem, dlaczego krzyczycie, spokojnie. Szanowni Państwo, nie, szanowni Państwo, oczywiście walka o wolność była dość widowiskowa i prosta. I oczywiście wspólnie ją bez tej gawiedzi zwyciężyliśmy.
Więc jak oni chcą wygrywać? Jak oni chcą rządzić partią, państwem? Takim krzykiem? Człowieku, weź usiądź i posłuchaj, a okaże się, jakiś kretyn jest. Powtarzam ci jeszcze raz. To jest kretyństwo, bo ja rozumiem, że można się ze mną nie zgadzać. Bo przecież ja w wielu przypadkach nie mam racji i można powiedzieć, że źle coś zrobiłem. Natomiast usiądźmy i porozmawiajmy, jak należy zrobić, a nie pokazujmy światu, jacy jesteśmy skretyniami.
Pogonić tamtych.
Tak, ale ja sądzę, że zignorujmy to, naprawdę, bo ci ludzie nie warta są czegoś innego. Proszę.
10 milionów Polaków zaprotestowało przeciwko Wałęsie, być może to jest nawet więcej. Tutaj Polonia, sądzę, że o wiele ma bardziej logicznie myśli, aniżeli w Polsce. Te oceny są bardziej trafne. Część osób oczywiście nie rozumie, co się stało w ciągu 5 lat w naszym kraju. To są ludzie, jak sądzę, którzy stoją po tamtej stronie ulicy, którzy w dalszym ciągu wierzą Lechowi Wałęsie. On doprowadził do tego podziału. My stoimy po tej stronie ulicy, a nasi rodacy stoją po tamtej stronie ulicy. To Lech Wałęsa doprowadził do podziału społeczeństwa. Niestety należy nad tym ubolewać.
Gdzie jest, powiedzcie mi, gdzie jest moja zdrada, wtedy porozmawiamy. No przecież to jest oczywiste. Proszę Państwa, proponuję, bo ja sam nie będę siłował się z nimi, chyba że wyskoczymy i damy po paski ściągniemy i damy po 4 litery, bo ich jest tych, co im zapłacono naprawdę 8 czy 10 i oni robią szum, damy im wpory, zobaczymy, będą uciekać. Możemy to zrobić, jak mnie zdenerwują, to zrobię im to. Żeby było jasne.